Często w internecie można przeczytać, że insulinooporność u kogoś spowodowała tycie, co też później przekłada się na powielane tego typu informacje w moim gabinecie. Natomiast jeżeli chodzi o korelację insulinoopornością z tkanką tłuszczową, to jest wręcz dokładnie odwrotnie i najpierw powstaje tkanka tłuszczowa, w wyniku której nasze komórki stają się oporne na działanie insuliny, w związku z czym organizm musi jej więcej produkować i w ten sposób powstaje właśnie insulinooporność. Oczywiście istnieją choroby, przy których insulinooporność jest jakby skutkiem ubocznym, natomiast my to zajmujemy się dzisiaj głównie korelacją tkanki tłuszczowej i insulinooporności. Podobnie działa to w drugą stronę, czyli jeżeli nasza tkanka tłuszczowa ulegnie zmniejszeniu, to automatycznie nasze komórki będą bardziej wrażliwe na działanie insuliny, więc insulinooporność może się zmniejszać. I należy pamiętać, że tyjemy od nadmiaru spożytych kalorii, czyli jeżeli dzienna ilość spożytych kalorii przekracza to, co nasz organizm spala, no to przekłada się to na zwiększoną naszą tkankę tłuszczową. Natomiast czy insulinooporność w jakikolwiek wpływa sposób na tycie? No, bezpośrednio nie, natomiast pośrednio rzeczywiście insulinooporność może nam zwiększać chęć na podjadanie, w wyniku którego to podjadania zwiększamy znowu ilość spożytych kalorii, co się przekłada bezpośrednio znowu na większą tkankę tłuszczową. Również pacjenci często z diety eliminują węglowodany nadmiernie, twierdząc, że to im pomaga. Natomiast biorąc pod uwagę to, że przy insulinooporności mamy już zwiększoną chęć do podjadania, to jeżeli wyeliminujemy węglowodany, to organizm będzie się ich jeszcze bardziej dopominał i prędzej czy później po prostu sięgniemy po na przykład czekoladę. Więc dieta przy insulinoporności powinna być zbilansowana i doborowały wszystkie składniki odżywcze, w tym dobrej jakości węglowodany, takie jak dobrej jakości pieczywo, płatki owsiane, ryż, kasza czy makaron. No i pamiętajmy, że istotnym elementem zmniejszenia insulinooporności jest aktywność fizyczna, w wyniku której po prostu obniżamy poziom glukozy we krwi, będzie ona zużyta na pracę naszych mięśni i organizm nie musi tego poziomu glukozy obniżać insuliną.